Do wroga dołączają posiłki.
Do wroga dołączają posiłki. A to jest nasza armia. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny odcineczek z Troi Total War. Tak wygląda Balin. Gdy już zniszczył pierścień i rozbudował Morię, która daje 20 tysięcy przychodów. Pamiętam, jak tam pieniądze kręciliśmy z tej Morii. Tak wygląda Balin. W końcu się dowiemy też, jakie są miejki Balina. Mianowicie ma heraklesowy rzut, może rzucić kamieniem. Jestem mega ciekaw. Chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Ma zew Boga Wojny. Zmusza cel do zaatakowania prowokującej go postaci. Co? Po tej samej stronie fortu muru jakaś jednostka z bohatera. Możemy zmusić wrogiego bohatera, by nas zaatakował. No i świeć przykładem boosty dla jednostek. Oczywiście ma tą swoją Aristyję, która ma się niby szybciej boostować, czyli szybciej ma wpaść szał i mordować wszystko dookoła. Leczenie, leczenie. No mamy dużo lepszego bohatera, mamy dużo lepsze jednostki, wrogów jest dużo, dużo więcej. No i nasze rydwany, ale rydwany to już chyba widzieliśmy, nie? Strasznie mnie boli, że nie ma tych takich, wiecie, tych kos na tych kołach, że jak wejdziesz w przeciwnika, to ta piechota jest tak mielona ładnie. Naprawdę bym chciał, żeby to tak było. Tych jednostki gigantów też chyba widzieliśmy, nie? Tych aniołów śmierci. To jest ta piechota z łukami. No dobra, Grecy, zapraszamy, a ja was polecam zostawić łapkę w górę i soczysty komentarz. Oni też mają jeszcze chyba posiłki z miasta, tak, ale widzę, że nie będą na nie czekać, więc idealnie. Okej, i my możemy rzucić tym głazem, tak? My możemy rzucić tym głazem. No dobra, rzuć tym głazem powiedzmy tutaj. Jak długo on będzie rzucał tym głazem? Pokaż, jak to wygląda. Aha, on musi podbiec. Zaczęli strzelać. No dobra, w pierwszym szeregu nie trafisz. W drugi szereg chociaż trafisz z tego głazu. O Jezu, czekaj, bo ty zaraz nie zdążysz. To ma fatalny mały zasięg. Rzucaj tu. Mhm. Rzucaj. Rzucaj tym głazem! Dawaj! Podnieś ten głaz! <laughs> Rzuci, rzuci, rzucił! I coś tam zabił. Dobra, wycofaj się na drugą linię, a ja muszę rozstawić jednostki.
Zaatakowano twojego bohatera.
Świetnie. Husaria chciałem powiedzieć. Kawaleria od razu niech wjeżdża w tych. Musimy to wygrać kawalerią, żeby też ograniczyć straty. Reszta niech strzela, walczy, wy żadnych umiejek nie posiadacie, nie? Gdzie jest wrogi generał? Tu jest wrogi generał. Okej, spróbujemy go zabić jak najszybciej, sprowokować go do walki. Ty w sumie możesz wbiegać w niego od razu. Nie ma co się... Morale... Oj, gdzie wy pobiegliście, nie wy. Morale... I zmusza cel do zaatakowania postaci. Możesz zużyć na tego, na generała? Czy nie? Nie możesz. Możesz was tylko wykorzystać. Aha, oni już uciekają. To nieźle. To niezłe jednostki. Ci też uciekają, a te rydwany miały ich objechać. Jezu, czemu te rydwany są tak wolne? Tymi rydwanami to są te... Nie, te się wbiły. Objedźcie, będziecie kolejnych puszować. Linia im się już załamuje powolutku. No i bardzo dobrze. Ci w szale biegną, to przechwyćcie tych. Zmasakrowaliśmy ich. Środek przynajmniej centrum zostało wygrane. Teraz flanki trzeba wygrać. Aha. Zakręcaj, wyjedziecie do przodu. Posiłki dochodzą garnizonowe z miasta. Dobrze. Jak tu wygląda rzeź? No, ten generał nie słabnie. Znaczy nasz też ma się dobrze.
Twoi wojownicy tracą ducha.
On zaraz szał sobie naładuje. Którzy? Którzy uciekają? Którzy pierzchają z pola bitwy? Możesz odpalić sobie ten szał? Teraz by się przydał w sumie.
Miotaj tam. Dobra, kawaleria kolejnych niech bierze, rydwany niech przejeżdżają po nich. Mhm, bo posiłki nadchodzą. Aha, to te oddziały uciekły w całym centrum walki. No cóż, sfokusujcie ogień na tych maczugowcach. Ciach, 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 ciach. A tutaj masakrujcie linię za linią, niech to pada.
Twoi wojownicy dostrzegli ukrytych przeciwników.
Mhm, niech to wszystko pada, niech te szeregi giną jedne za drugim. A wy musicie niestety chyba walczyć wręcz, ale powinniście wytrzymać. Możesz ten szał sobie odpalić, za mało punktów. Aha, to jest dopiero połowa. Dobra, niech walczy. Ale te rydwany są czaderskie, patrzcie, one wszystko rozjeżdżają. Dobra, jedźcie dalej. Jedźcie dalej, nie zatrzymujcie się. Mhm.
Twoi wojownicy rzucili się do ucieczki.
Pomożecie lewą flankę i zaraz wrócicie, żeby... Aj, ten oddział w ogóle nie ucierpiał. Żeby wspomóc oszczepników. Dopiero pierwszy rydwan padł. Trochę ich pobijaliśmy. Dobra, ci przejechali, jedźcie dalej. Ciach, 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 ciach. A wy wystrzaliście tych maczugowców, co do was podeszli. No elegancko. Rzućcie ogień na tą flankę. Mhm, to teraz rydwany pojadą. Wiem, że miałem je wykorzystać głównie do tego, żeby zabijać, masakrować. Aha, ci już uciekają. To w sumie goń ich. Trzeba też jak najwięcej ich zabijać. Skoro im tutaj się szeregi rozwaliły, to już ścigamy uciekinierów powoli. Pieśniarze wojny. Piechota! Uuu, dwuręczne włócznie! Ajajajajaj! Zmyliło mnie to. Mhm, to wracacie tu, na harpie. Nie bijecie się z tymi. Wy możecie na te dwuręczne włócznie. Dwuręczne włócznie powinny być bardzo podatne na ostrzał z broni miotanej, no bo nie mają żadnych tarczy, nie mają jak się zasłonić. Czy ci uciekają? Tak, uciekają.
Jedna z twoich jednostek wyczerpała zapas amunicji.
Świetnie. Zużyliście amunicję, to atakujcie wrogiego bohatera. Nice. A rzuć w nich kamieniem. A rzuć w tych bydlaków kamieniem. I podnieś ten kamyk z tej gleby i rzuć w tych bandytów, co do ciebie teraz biegną. O, idealnie tutaj, jak stanęli teraz. Rzucisz czy nie? Jebut. <laughs> No jednego upolowałeś. No dobrze. Czekajcie, bo nam się linia rozwali. Jakby teraz oni się zmobilizowali i wrócili do szeregu, albo gdzieś by tam, nie daj Boże, komputer dostał jednostki, to by nas dość mocno pokiereszowało, bo wszyscy pobiegli ścigać to, co ucieka. Nie możecie panowie tak robić. Średnia ta szarża, w sensie średnio wygląda ten impact szarży na stojącą jednostkę lekkich łuczników. To powinno ich rozjechać, zmielić i przejechać dalej, oni powinni się nawet zatrzymywać. No ale okej, co to jest? To są ludzie z równin, tarczownicy z mieczami.
Na Aresa twoi wojownicy odzyskują animusz.
O, odzyskują animusz, już mi się podoba. Walczcie, walczcie towarzysze. Czy możesz w końcu użyć sobie tego szału? Nie, dalej nie możesz użyć tego szału. Co za useless jednostki. Oj, rydwany nam pękają. One sporo zrobiły, ale powoli, powoli zaczynają umierać pod to stracha. No i teraz mi uciekły. Naprawdę, panowie? Teraz uciekacie? One wpadły w szał, duże zmęczenie, ucieczka, otrzymane obrażenia. Dużo jednostek zaczęło w nich strzelać. Tutaj niestety wracają ci uciekinierzy.
Którzy zrejterowali sporo bitwy. To jest dobry moment, żebyś wpadł ten szał i zaczął ich masakrować. O! Jest Aristreja, walcz! Walcz, ziomuś, zmasakruj ich wszystkich. O tak. Nie bierz jeńców, zero litości. Ej, oni nam rozwali większość armii. Ja myślałem, że my na luzie to wygramy. Ale jednak nie. Nawet nie wiem, czy my to wygramy. Znaczy, jak przegramy, też nie jest źle. Bo ja w każdej chwili mogę z nimi spróbować zawieszenie broni podpisać. Ta, oni zaczęli mi panikować. Serio? Aha, wrogi bohater trafił do Hadesu. Świetnie. <laughs> Nasz sam tutaj w samym środku walczy ze wszystkimi. Sprowokuj ten oddział, żeby do ciebie przybiegł. Czekaj, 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 żeby nie zostali naszą piechotę. Ci mają przybiec do nas. Mhm. Prowokuj go. O, właśnie. A, ucieka, jak mają walczyć z tym bohaterem, to uciekli. Dobrze. On tu wszystkich porozbijał. Ej, wiecie dlaczego zaczęliśmy przegrywać? Bo ja rozbiłem im armię i ona zaczęła nagle wracać. W sensie, no, oni na ostatkach wracają i ci masakrują te resztę oddziałów. I teraz nagle my zaczynamy wygrywać, bo nasze oddziały zaczynają wracać. To jest strasznie dziwnie z tymi moralkami. A że dużo wraca tych jednostek strzeleckich. O, zwycięstwo. Dziwne są te bitwy niektóre. A jak kampania jest fajna, to bitwy są takie średnie. Kadmosowe zwycięstwo. Dobra, teraz w zależności od tego, bo nie mam już czym już ich gonić, straciliśmy chyba ze dwa oddziały. Jeden oddział rydwanów chyba całkiem nam poległ, ale patrzcie ile te rydwany, 200 i 500. Mówiłem, że te rydwany będą robić różnicę. Potrzeba więcej rydwanów. Może niepotrzebni są ci oszczepnicy. W ogóle czy potrzebują jednostek strzeleckich? Nie lepiej same rydwany zamontować? Znaczy jak będą mieli włóczników, to strzelcy się przydadzą. Ale czuć, ile zrobili. Straty pozostało 400, 400, 400. Na pewno sobie uzupełnimy oddziały po bitwie. Na pewno uzupełnimy. I zobaczymy, czy będziemy w stanie dalej oblegać tą osadę. Zabiliśmy też wrogiego generała. Z tego zwykłego, nie? Ten z garnizonu chyba uciekł, ale ten z garnizonu nie ma znaczenia. Tak, generał nie żyje, straciliśmy dwie jedno, niestety rydwany. To brak tych rydwanów boli. 2000 żarć. Mhm. Kto nas atakuje? Kolejne greckie miasteczko. Filokrates Melibera. Spoko. Spoko mordzie, cała Grecja jest do złupienia, spalenia. Wydano królewski dekret. Koszt utrzymania minus 10 dla wszystkich jednostek. No trochę to pomogło. Ej, ale to, że nam wyczerpały się zapasy złota, to jest nieporozumienie. Spadek Hefajstosa, działania, działania, bo będzie ciężko. Nie dość, że... O, frakcja zniszczona. Nie dość, że nam ta Unia, Konfederacja rozwaliła ekonomię, to teraz brak złota, to mamy dosłownie kryzys ekonomiczny i to ogromny. Bo ta brak złota będzie w każdej osadzie, nie?
Prince Hector,
Złoża 6000.
make me proud.
I jak ja to przejmę, to tutaj będą te złoża, czy nie?
Show your courage.
No bo mi się złoża wyczerpały we wszystkich prowincjach jednocześnie. Czy to złoże nam się pojawi na nowo? Zajmij osadę.
I claim it for Troy.
Wyspa Węży. Utrzymaj kontrolę, dobra, wspólna sprawa, wojenna mądrość, doświadczenie dla wszystkich bohaterów, plus 3 do rozwoju, 10 wpływu, 10 zadowolenia, wpływy się przydadzą.
My experience grows.
Sarpedon z Licji. Utrzymaj kontrolę bezpośrednio szkodliwy sojusze wojskowe następujące prowincje Licja. Okej, to mamy, tak? Bo nam zaliczyło. Południowy handel Licja to jest gdzieś właśnie w połowie tej Azji Mniejszej. To jest chyba to, co posiadamy. Południowy handel plus 3 rozwoju, 10 wpływów. Stosunków dyplomatycznych z Trojanami, cyklop dostępi specjalnego werbunku, wojenna mądrość dla posiadanej całej frakcji. Hektor. Z dalekiej krainy zwanej Egiptem przysłano pozdrowienie oraz propozycję, której Hektor nie śmiał zignorować. Wiatry z południa przyniosły sobą wiadomość od niespodziewanych sprzymierzeńców. Do twoich rąk trafiła wiadomość z odległego królestwa zwana Egiptem. Tamtejszy król zwany w Licji pod imieniem Polibos pragnie odnowić swe więzi z Asuwą. Asuwa to jest ten nasz sojusz trojański. Władca jest otwarty na przymierze między naszymi królestwami, ale będzie ono przypieczętowane politycznym małżeństwem. Proponuję, by jeden z egipskich książąt ożenił się swoją siostrą Lizymachrą. Orzuć propozycję. Hektor otrzymuje 2 plus 10 do wpływów. Zgódź się na zaślubiny. 500 brązu, 1000 żywności, 10 brązu na turę w całej frakcji, złoto. Szczerze? To Hektor ma już prawie maksymalny poziom, nie mam co mu levelować, no wpływy by się przydały. Weźmiemy, zgodzimy się na zaślubiny. Troja przymierze z otwartymi, przyjmie otwartymi ramionami wszelkich sprzymierzeńców, nawet z tych z daleka, niech ślub się odbędzie. No i cyk. Bo to są eventy, które dostajemy za wykonanie misji epickich. Więc zrobiliśmy teraz dwie, to chyba drugi jest evencik. Na tle ciemnego nieba wypatrzono orła dzierżącego w szponach węża. To z pewnością znak zesłany przez Zeusa. Łowcy donieśli o znaku od samego Zeusa na wschodnim niebie. Oznacza on zapowiedź cierpienia, lecz komu jest ono przeznaczone? Twoi ludzie domagają się zdecydowanych działań wymierzonych w Achaju. Pewnie tego właśnie życzy sobie boski władca Olimpu. Jeden z swoich zaufanych druhów, Palidamas, doradza ci, byś podążył ślepo za kaprysami bogów. Wysłuchaj Palidmasa. Plus 3 do rozwoju, plus 10 do wpływów, minus 10 do kosztów werbunków. Wydaj rozkaz do wyprawy, stosunków dyplomatycznych, obrona w zwarciu, walka w zwarciu, szybkość ruchu w trakcie bitwy. No nie, oto nadszedł czas wojny. Słuchasz boskich wyroków i ruszasz do walki. Mamy wojnę, także no już nadeszło. Zmagania z losem. Zadbaj, by następujące frakcje zostały zniszczone, skonfederowane. W tyja. Co? Achilles został zniszczony? What? Co? Achilles pokonany. Jakże nisko upadli potężni. Naprawdę zrobiliśmy questa? Zadbaj, by następujące frakcje zostały zniszczone, skonfederowane, wytyczne. Aha. Czyli co? Achilles is no more. No patrz, ile ich tu płynie! Desantują się bandyty! Ale mamy kryzys! Nie mamy pieniędzy! Dobra. Jak ta prowincja wygląda z tym złotem?
I fight for my city.
Faktycznie jest 6000, ale to co? Teraz inne prowincje nie będą wydobywać tego złota, nie? Złoża zero. One mogą się jakoś odnowić? No chyba nie, nie?
Niedobrze. No dobra, ale to jest 6000 złota w tej prowincji. Trzeba to wykorzystać, tylko że tu wpływów nie mamy i powoli te wpływy będą rosły. Plus 39 minus 70 do rozwoju. Na razie to zostaw. Rozwój tak jest 176. Na razie to zostaw. Niech będzie. Ważniejsze pytanie. Ważniejsze pytanie. Technologia to zaraz. Czy my jesteśmy w stanie zdobyć z marszu tą osadę? Czy te oddziały zbyt bardzo ucierpiały?
Engage the enemy!
Kadmosowe zwycięstwo. Szczerze? Weźmiemy to. Weźmiemy to, bo ta armia docelowo ulegnie rozwiązaniu, bo nas nie stać na jej utrzymanie. Usuniemy sobie tą armię, północ będzie zabezpieczona.
We've increased our territory.
Zajmij tą osadę. Ciach, ciach, ciach. Znaleziono wyjątkowych wojowników. I zabezpieczyliśmy całą prowincję. I to są harpie, możesz je zniszczyć, to też możesz zniszczyć. I ta osada produkuje drewno. Obecnie najbardziej czego nie potrzebujemy, to drewno. Dobra, jest dużo brązu, jest dużo z żelaza, spokoj. Ta armia idzie do kasacji, tylko bohatera możemy zostawił.
I always do my duty.
To jest 22 poziom Balina. Rozwiąż te jednostki.
Come on.
Żarcie się prawie zgadza. Bo z tymi żbiczkami, typkami my mamy jakieś pakty podpisane? Kim wy jesteście? Wy jesteście Aenosi.
I'm not looking forward to this discourse.
Pakt o agresji. O, podpiszemy i zapłacicie nam w brązie. Pojedyncza wymiana. Zapłacicie nam w brązie za ten pakt o agresji. No, 1700 brązu? Dajesz. Oni też w ogóle walczą z tymi, z Amazonkami. Także Tori to są nasi wdzięczność. Zwerbowano postać szpieg Moria. Nasz z frakcji Dardanii pragnie nam podziękować za zniszczenie frakcji Abstynii, która była wrogiem naszego sojuszu. W tym celu przysłano czempiona z wielkim potencjałem, by pomóc w naszym... Okej. Spoko. Fajnie jakbyś się dał skonfederować.
When the gods speak, the wise.
Mamy szpiega 10-poziomowego. Okej. Szpiegów jeszcze się nie bawiliśmy. Okej, zrobiłem z niego takiego asasyna troszeczkę, żeby sabotował wrogie armię. Zobaczymy, jak to będzie działać. On może na morzu przeprowadzać. Czy on może na morzu łapać te armie, które będą nas przypływały? To by nam bardzo pomogło. Zobaczymy, przetestujemy. Dawaj, ładuj się na okręty. Co to płynie i my będziemy musieli teraz tak trochę za nimi biegać, tak?
I love a challenge.
No dobra, może zobaczymy też, jak będą wyglądały bitwy na morzach. To pewnie będą po prostu wysepki albo na plaży będziemy walczyć. Zakładam tak, jak w Warhammerze to było. Bo bitew morskich tu nie ma, nie? O Jezus, ale my ich zmasakrujemy.
Bring the pain.
Ta druga armia z Douglasem MacArthurem będzie po prostu bronić wybrzeża. A możesz dać 1000 żarcia.
Let's free them. Nice.
Będzie bronić wybrzeża.
Przechwytywać wszystko, co będzie płynęło, a Hector spróbuje się zdesantować do Grecji. On znowu awansował! Wow, on zaraz ma maksymalny chyba poziom. Co jeszcze mogę mu coś dać? Tu jeszcze mogę mu dać i to tyle, ta? Oba są bezużyteczne perki, nie wiem, daj do rekrutacji, daj do rekrutacji. Co my mamy? 27 i tu więcej już nie można dawać perków. On ma maksymalny poziom. No dobra. Zdolności bojowe, kampania osobiste. Nie wiem, czy dobrze rozwinąłem tego Hektora. Pewnie można było lepiej. Łuk Artemidy, pancerz Hektora. Mało mamy tych. Mało mamy możliwości ekwipunku zmiany, ale trudno. Ty nie możesz się ruszyć, nie? Bo w tej turze dopiero działałeś. Dużo bohaterów nam awansowało, bo w sumie zrobiliśmy dużo tych epickich questów, które dawało globalnie z expa naszym generałom. Trochę posiedziałem, poklikałem. Parys będzie miał rydwan i będzie z tego rydwan mógł... W ogóle Parys jest porąbaną jednostką. Jak ja widzę, jak można go wypocić pod strzelanie z łuku, to aż się boję. Przydałoby się coś, co dałoby koszty werbunki, szybkość ruchu w trakcie bitwy, coś, co by dało uzupełnienie strat, walka w zwarciu plus 18 lekkiej piechoty, coś, co dałoby obronę naszej armii, w sensie statystyki do walki wręcz. O, obrona w zwarciu dla wszystkich jednostek ciężkiej piechoty. O, właśnie, właśnie, właśnie. Minus kosztów do werbunku i zwarciu. Mamy ciężką piechotę głównie, nie? I robimy ciężką piechotę i wpadłem na drugi genialny pomysł, mianowicie tu miała być prowincja podłuczników, nieprawdaż? Dlatego rozbudujemy sobie ten budyneczek. Tu wrzucimy słynni strzelcy. Mamy coś jeszcze do rekrutacji łuczników? Plus 6 do zapasów, tak. Od razu machniesz ten budyneczek. To jest co to jest? Plus 40 do rozwoju. Czy wy potrzebujecie więcej rozwoju? Chyba nie. No i to są to nasze nieszczęsne kopalnie złota. Tylko teraz pytanie... Plus 30, plus 43, plus 60. No tak, ale no to już nie opłaca się rozbudowywać. Ej, strasznie słabe. Znaczy, dobra, rozumiem pomysł, ale... No nie wiedziałem o tym i to zepsuło nam ekonomię i to bardzo. Antagonista. Porównanie się, większa część paska zajmuje kolor żółty, tym silniejsza jest twoja frakcja względem frakcji przeciwnika. No jasne, że tak. Okej, i pozbieramy na ten budyneczek, na gwardię Hektora. Bo to jest obrona w zwarciu dla jednostek strażników Troi ciężkozbrojnych włóczników ofensywnych, plus 2, plus 5 do rangi w tej frakcji, minus 2 do kosztów utrzymania. Chcemy to zbudować w następnej turze, więc na razie nic nie będziemy wydawać pieniążków. Koniec tury. Czy oni gdzieś się zdesantują? No, agentów na razie nie mamy jak powstrzymać, bo musiał zrobić własną siatkę agentów, którzy by przechwytywali tych rzezimieszków, a to jest chyba bezsensowne. Znowu 7 jednostek się płynie.
Okej, wystoczycie bitwę. Co to jest? Ej, to nie jest ten kurdupel, który rzucił nam wyzwanie? Ziomuś! Stracimy coś. Ale to są ci gorsi szermierze? Jeden lepszy. Dobra, klepiemy cię. Łatwiutko. Nie wiem, kim ty byłeś. Fajny czepek miałeś. Ej, to jest smutne, że Achillesa nie ma. Ja naprawdę byłem przygotowany, że Hektora wymaksujemy i potem cyk, lecimy na Achillesa. A to lipa. Uzupełnij jednostki, bo trochę potraciłeś. Tą wyspę można by w ogóle ufortyfikować, zrobić, żeby tu można było coś rekrutować na szybko. Bo jak mamy ze stolicy sprowadzać. Przydałby się też bohater pod rekrutację, któremu byśmy wybrali perki przy rozwoju postaci, który miałby wszystko władowane, żeby jak najlepiej, najtaniej, najwięcej, najszybciej rekrutować. Bo jest taka opcja stworzenia, taki jeden bohater by się trzymał, on by tylko był odpowiedzialny za rekrutację jednostek. Co za dzban nas atakuje? Akrostos, ty jesteś tutaj. No dobrze. Masz jedną prowincję. Nie wiem po co, za co i na co ty nas atakujesz, z jakiego powodu. On ma chyba nie, on ma jeszcze Narodos, okej. Mamy na plus surowce! Na plus surowce mamy... O Jezus, jak pięknie to wygląda. Dobrze, czy my możemy w naszej stolicy zbudować Gwardię Hektora? O właśnie, Gwardia Hektora. Tu musimy czekać, aż to się rozbuduje, nie? Jakbyśmy chcieli mieć tych lepszych łuczników. Dobrze, to Parys jeszcze poczeka ze swoją armią. Ty, a jak pokonaliśmy tego kurdupla, antagonista, on tutaj stracił siły. Musimy zniszczyć tą frakcję, czy co, żeby się go ostatecznie pozbyć? Możemy ci zrekrutować... O, co to jest? Spartatoi. Klasa wagowa ciężka jest jednostka, druzgocąca szarża, niezłomność, furia. Fajnie wyglądacie. I polifreni, druzgocząca szarża, cyklopy. Broń miotająca budzi grozę, skuteczność przeciw bramom. Aha, to takie średnie do tej armii. Ale możemy Douglasowi wrzucić ten jeden oddział tych specjalsów. I dodentegować ci harpiami, no nie, tu by się przydały lepsze jednostki. Na razie ci damy moczugowców zwykłych, żeby zatentegować. Trudno, jak nam podbiją tą Helenę, to nie wiem, co ta Helena robi. Co ta Helena robi? Co my dostajemy dzięki temu, że przytrzymujemy Helenie? Jezus, coraz więcej mamy tych perków. Aktywnych bonusów. Masakra. No trudno, jak oni ją porwą, czy coś jej zrobią, to nie nasz problem. Jak my możemy jakoś fajnie przepłynąć tej Grecji, żeby dużo jednostek nie stracić? Moglibyśmy tutaj płynąć, dasz forsowny marsz. Znaczy cała naprzód i w dwie tury trochę ucierpicie, ale musimy. Nie ma na co czekać, bo im dłużej będziemy czekać, tym więcej tych Greków będzie nam się zwalać na główkę. Płyń Hektorku, on jedną, dwie tury, jedną turę spędzi na otwartym morzu. Czy moglibyśmy pewnie tutaj przez południe skakać? Ale to by było za daleko, żeby ograniczyć stratę. Dużo cierpicie? Nie, to jakieś pojedyncze jednostki zginą, dobrze. A, o szpiegu zapomniałem. Dobra, dostaliśmy szpiega po to, żeby o nim zapominać na koniec każdej tury. No cóż, na razie niech sobie siedzi na tym otwartym morzu. Chcę zobaczyć też, ile on będzie kosztował. No i najfajniej jakby się dało robić... Achilles, to ty żyjesz! Ktoś go przejął, to jest inna frakcja.
Ty, chyba że oni konfederację zrobili. Może tak być, że Grecy też robią konfederację. Zaraz obczajmy, co to za frakcja ma Achillesa. Chcesz mi dać 12 tysięcy, żebyśmy dołączyli do wojny z dwiema rybami. Nie, nie, nie. Żarcia na razie mamy na plus, a kolejny wróg tam na południu, oni pod Helenę płynęli chyba w poprzednim odcinku, że uratowaliśmy dyplomatycznie tą Helenę. Niepotrzebny nam ten przeciwnik. Trzęsienie ziemi. Myletilinisi. Mhm. Jeszcze trzęsienie ziemi nas nawiedziło. I wszystko się poniszczyło. Super! Super. Zawsze o tym marzyłem. Dobrze, czy nasz agent może działać? Co to jest? Wrogie okręty transportowe. Czy ty możesz działać na morzu?
A little knowledge.
Nie możesz działać na morzu. Ustaw cel koordynacji. Nie, to nie jest nasz agent, to jest nasz agent. Też nie możesz działać na morzu. To niedobrze, bo to oznacza, że musimy czekać, aż ktoś się zdesantuje, żeby nasz agent mógł działać. Dobra, a czy możesz wrogiego agenta? Szansa na udane zabójstwo 2%. Tak trochę średnio.
You ask the impossible.
Ale on jest do sabotowania armii, a nie do tego. Moglibyśmy go dropnąć w sumie, popłynąć. Wiesz co? To jak się nie możesz tego robić na morzu, to dropniesz się razem z Hektorem. Bo bez sensu mi czekać, aż oni się gdzieś zdesantują, wtedy agenta przesyłać. Lepiej go wykorzystamy z Hektorem. Jak Hektor wygląda? Oj, teraz to dużo ucierpiało. Dobrze, zaczniemy od inwazji na Karystos. Tutaj pierwsze jednostki dzielnych Trojan wylądują w Grecji. Czy to miasto jest bronione? Nie, to miasto nie jest bronione. I możemy je od razu zaatakować. Świetnie.
Bring their doom!
Jak odskoczył? Ej, to też jest nowe. Tego przewrócił i przebił. Nie, nie, nie sportowe zagranie. Zero strat ponieśliśmy. Zajmij osadę.
Make it fast.
Ty, a może Grecję będziemy plądrować? Łupić? Palić? Nie, no bo musimy utrzymywać. Na razie nic wielkiego nie ma, ale mamy przyczółek. Mamy przyczółek w Grecji. To już jest Grecja. O tak, to jest Grecja. Stąd jest bardzo blisko do Aten swoją drogą. Bardzo bliziutko. Co to jest za frakcja? To są Mykeny. No dobra, czyli to pewnie była... Tak, to była konfederacja, bo to są ziemie Achillesa i Mykeny to po prostu przejęły. A pokażcie, jak silne są Mykeny, bo my jesteśmy pierwszą frakcją, a zakładam, że Mykeny będą drugą, czyli Agamemnon. Okej, a Sparta, Menelaos to jest czwarta frakcja. Okej. Oni mają ile? 22 osady? Co? A ile my mamy? No na pewno ja mam 22 osad. Wow. O kurde, oni tu wszędzie się dropnęli. Dalej jest tutaj ta Helena, dalej ona jest. No ja nie jestem w stanie jej bronić w takim ułożeniu. Za dużo tego płynie, halo! Musimy więcej armii wystawiać. Zrobimy tak, że będziemy wypływać i próbować ich przechwytywać. Na morzu. Tak mi się wydaje, że to jest najlepsza opcja.
Póki oni są porozdzielani.
Break some heads.
Bo dobrze, jakbyśmy zrobili tak, że front byłby w Grecji. Bo nie jesteśmy w stanie... Armia w sumie nie ucierpiała, może dać surowce.
Let them go. My reputation grows.
Nie jesteśmy w stanie... Aha, wy jesteście neutralni. Dałbyś radę wrócić? Nie dasz rady wrócić, ale na też nie ponosić. Bo tego nie jestem w stanie obronić. Mam nadzieję, że oni jak tutaj trochę popodbijamy, to się skupią i będą bronić sobie wybrzeża, a nie, że będą mi się desantować. I zobaczymy też, co się stanie po utracie Heleny, bo zakładam, że ta Helena zostanie przejęta.
That will never work.
Może to Grekom po prostu dają boosty, jak kontrolują Helenę. No i nic, dobra. Łapę w górę, soczysty komentarz, widzimy się jutro, trzymajcie się, na razie, elo.